Siemka, witam w kolejnym odcinku z serii Portfel Inwestycyjny. Dywersyfikacja portfela postępuje i chociaż wyniki aktualnie nie są korzystne, to mimo wszystko uważam, że zysk w przyszłości będzie solidny. Zapraszam do oglądania. Partnerem odcinka jest X T B, broker, z którego korzystam na co dzień. I jak zawsze najpierw Excel. W styczniu suma wpłat wyniosła sześćset złotych. Powolutku chciałbym, aby tyle właśnie utrzymywać i dążyć w stronę tysiąca złotych miesięcznie. Ale wszystko w swoim czasie. Póki co te wpłaty będą jednak się wahały między czterysta a sześćset złotych każdego miesiąca. Jak już wcześniej wspomniałem, wyniki portfela spadły i za chwilę pokażę dlaczego. Ale przed tym jeszcze chcę pokazać, co się działo na portfelu od ostatniej aktualizacji. Pierwsza pozycja to wpłata. Swoją drogą nie wiem, czemu nie wpłacam pieniędzy bezpośrednio na konto I K E, tylko jakoś tak naokoło zawsze to robię. No, może przy następnej wpłacie mi się przypomni, żeby to zrobić bezpośrednio. Ale do rzeczy. Wpłacone pieniądze zainwestowałem w akcje Toyoty. Jak wiecie z ostatniego filmu, powoli zaczynam się interesować technologią wodorową i jakaś część portfela na pewno będzie upchana w ten sektor. No i teraz dalej. Co tu się kurde felek dzieje? Co ten chłop tu wyprawia? Akcje Orlenu były kupowane ułamkowo, a jeszcze sprzedałem je na dwa razy, bo niechcący nie sprzedałem całości za pierwszym razem, więc stąd się nam tych pozycji tutaj namnożyło. Ogólnie stwierdziłem, że za dużo mam tych akcji Orlenu, no i no niby spoko, no bo były tanio kupowane. No i mógłbym je tak jeszcze tak trzymać sobie trochę, ale i tak już sprzedałem je z drobniutkim profitem. Poza tym akcje Orlenu nadal posiadam w portfelu, a chciałem już po prostu bardzo zdywersyfikować ten portfel. Ostatecznie kwotę ze sprzedaży akcji podzieliłem mniej więcej na dwie części i kupiłem akcje Ambry oraz Asbis. Ambra ma tylko pięć procent stopy dywidendy, natomiast Asbis dziewięć przecinek piętnaście procent. No to już nie jest tak źle, ale no kurczę, trochę tego, trochę tamtego i się uzbiera. A poza tym, jeśli faktycznie chcę cały rok mieć opakowany w dywidendy, to nie można wybrzydzać. Ja to w ogóle najchętniej bym wykupił cały świat, ale zastanawiam się, jak później to wszystko rozliczyć. No, mam na myśli na przykład spółki z U S A. Tyle różnych dywidend, no to może być pogrom. No ale zobaczymy. W tym roku pierwszy raz będę rozliczał te brakujące procenty podatku ze spółki Armor Rate. A tak off-topując od inwestycji, no chociaż w sumie to nie do końca, bo to jest powiązane mimo wszystko.
Ale bardziej kwestia psychologiczna. Zrobiłem sobie z żonką ostatnio vision boarda. Ona zrobiła swój, a ja swój. No i wyszły po prostu świetnie, jestem bardzo zadowolony. Może jeszcze nagram o tym odcinek, jak już wszystko będzie na swoim miejscu, coś więcej opowiem o tym i dlaczego warto wykonać takie coś samemu. A na pewno warto i zobaczycie to w przyszłości na moim przykładzie, jeśli oczywiście tylko dalej będziecie śledzić moje poczynania, więc nie zapomnijcie zostawić suba. Zawsze możesz sobie zobaczyć za rok, jak mi idzie i czy miałem rację. No dobra, to na tyle z aktualizacji. Do usłyszenia niebawem.